Moi drodzy, dziś dwudziesta rocznica obecności Polski w Unii Europejskiej. To był wielki dzień, kiedy Polska mogła dołączyć do struktur Zjednoczonej Europy i dziś jest wielki dzień, kiedy możemy świętować dwudziestą rocznicę przystąpienia do Unii. Dlaczego? Otóż dlatego, że Polska w tym czasie bardzo się rozwinęła gospodarczo, ale również infrastrukturalnie. Na każdym kroku można zobaczyć obecność dobrobytu Unii Europejskiej w Polsce. Ci, którzy podważają sens uczestnictwa Polski w tym wielkim projekcie, są albo idiotami, albo skrajnie cynicznie wykorzystują tego typu wypowiedzi do swoich politycznych zamiarów. Polska nigdy w swojej historii, powtarzam, nigdy w swojej historii nie była tak zamożna, jak jest dzisiaj. To jest naprawdę wielka rzecz i doceniajmy to. Co nie zmienia faktu, że idą wielkie zagrożenia ze wschodu, ponieważ ja no, zaczynam już nie wierzyć w to, że Ukraina wygra tę wojnę z Rosją. Na przestrzeni oczywiście lat. Zresztą sam prezydent Polski w, dla kompletnego zera y, Krzysia Wybielacza, jak również tego kanaliku na YouTubie Zero, stwierdził, że Ukraina Donbasu już, yy, przepraszam, Krymu już nie odzyska. Ja powiem więcej, nie odzyska Krymu, nie odzyska Donbasu i nie odzyska tych ziem, które już są przez Rosję zajęte. Pytanie jest, jak dużo jeszcze Rosja wyrwie z Ukrainy. To będzie się działo na przestrzeni lat, ale Rosja nie zakończy swojego imperialnego podejścia do innych krajów na Ukrainie. Dlatego musimy być bardzo zjednoczeni w NATO i musimy być bardzo jednoznaczni w polityce w stosunku do Rosji. Jako NATO nie możemy się cofnąć ani o pół kroku, a to, że jesteśmy w Unii Europejskiej, to wielka rzecz.